Warszawa Zachodnia mogą wystąpić zmiany torów. Peron dla Warszawy.
Witajcie na kanale Sylwiaka Podróże. Dzisiaj relacja z Warszawy Zachodniej, z dworca, przebudowa, jak widać, peron czwarty. Ruszyła modernizacja dworca Warszawa Zachodnia, który ma która ma potrwać trzy lata.
Warszawa Wschodnia do stacji Piaseczno. Jedzie na tor dwudziesty pierwszy przy peronie trzecim. Pociąg Intercity K D ze stacji Bielsko-Biała Główna do stacji Olsztyn Główny przez stację Warszawa Centralna, Legionowo, Nowy Dwór. Do stacji Warszawa Śródmieście W K D jedzie na tor drugi. Skierniewice, Rogów, Łódź Widzew. Odjedzie z toru pierwszego przy peronie szóstym.
Przy peronie szóstym jest pociąg z Warszawy Głównej, właśnie tego nowego dworca, który został otworzony.
Odjedzie z toru ósmego przy peronie czwartym. Pociąg Interregio ze stacji Łódź Fabryczna do stacji Warszawa Główna wjedzie na tor czwarty przy peronie piątym. Znajdują się w środku składu. Wagony z numerami sześć, siedem znajdują się na końcu składu pociągu. Planowany odjazd pociągu o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć. Pociąg W K D ze stacji Warszawa Śródmieście W K D do stacji Podkowa Leśna Główna wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
Dlatego autobus, nie?
Do stacji Kraków Główny odjedzie z toru pierwszego przy peronie szóstym. Pociąg odjedzie całkowitą rezerwacją. Pociąg S K M dziewięć ze stacji Warszawa Zachodnia do stacji Lewin Mazowiecki na torze pierwszym przy peronie ósmym. Pociąg osobowy do stacji Lewin wjedzie na tor dwudziesty przy Peron drugi. Pociąg W K D ze stacji Milanówek Wichrów do stacji Warszawa Śródmieście W K D jedzie na tor drugi przy peronie pierwszym. Pociąg P L K Małopolska ze stacji Milanówka do stacji Kraków Główny przy stacji Milanów, Świdnica Koluszki, Tomaszów Mazowiecki, Włoszczowa Północ jedzie na tor pierwszy przy Pociąg jedzie na tor pięćdziesiąt cztery.